Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Zapraszam Was do zasubskrybowania tego kanału, czyli na dole prawy dolny przycisk. Sprawdźcie, żeby był szary. Będziecie na bieżąco z filmami już po urlopach, także walczymy dalej. Słuchajcie, chciałbym Wam pokazać przyrosty na hortensji bukietowej. Ona była wsadzana w zeszłym roku i w tym pierwszym roku nie była wcale przycinana, dlatego że w tym pierwszym roku po posadzeniu faktycznie muszą pójść sobie w korzeń, nie przycinamy ich. Pierwsze cięcie, które miały, to było cięcie w tym roku, na przełomie gdzieś tam marca i dość drastyczne to było cięcie, więc ja tutaj chciałbym przekonać tych, którzy nie tną, bo boją się, że te krzaki będą mniejsze, czy że ona gdzieś tam ucierpi na tym. Dość drastyczne cięcie było, dlatego że gdzieś tam się w tym pierwszym roku tnie po drugim bądź czwartym oczku odcinamy wszystko, czyli każdy pęd, który sobie wyszedł, odcinamy go, załóżmy na drugim, czwartym oczku. Zaraz sobie zobaczymy jakieś gałązce tutaj. O, czyli mamy taką sztukę tutaj. I ona miała tak, tam sobie rozgałęziła się, jedno, drugie, trzecie i tutaj było cięte, widzimy. I ta część, ten przyrost, to jest tegoroczny. I zwróćcie uwagę, te przyrosty, które są, nie są cienkie, kwiatostany też są duże i tych kwiatów jest dość sporo. Dlatego ja bardzo wszystkim polecam cięcie. Tniemy je, tak jak mówiłem, na przełomie marca. Co istotne, zawsze możemy sobie jeszcze zrobić sadzoneczki, chyba że ktoś będzie chciał zrobić sobie na jesień sadzoneczki, bo ja też będę jeszcze sobie dorabiał, bo gdzieś tam chcę powiększyć tu niedaleko w tym miejscu taką całą stronę z hortensjami. Więc też będę robił kilka sadzonek, więc wtedy będę docinał sobie na jesień faktycznie. Natomiast to cięcie już takie kosmetyczne, zabiegowe, żeby one faktycznie przed rozwojem liści, przed tym jak pąki zaczną się rozwijać, to tniemy w następnych latach na mniej więcej połowę tego, co nam przyrosło. Tak? Czyli jak widzimy sobie ten pęd przyrosł odtąd dotąd, to gdzieś tam sobie mniej więcej na połowie go obcinamy, tak żeby ona faktycznie dalej się mocno rozkrzewiała, żeby te pędy były grube i silne i żeby kwiatostany po cięciu były duże. Zresztą te tutaj są troszeczkę bardziej w cieniu, co widać. Zresztą w tym roku tak czy owak, ze względu na dość zimne lato, to cały czas jeszcze nie kwitły tak w 100%. Są te kwiatostany, one dochodzą sobie.
Ta tutaj ma więcej słoneczka. I tu widzimy, że już te kwiatostany zaczynają się fajnie otwierać. Piękny biały, potem będzie przede mną piękny różowy. Także ja Wam polecam cięcie. O cięciu to już na wiosnę, aczkolwiek chciałbym udowodnić wszystkim tym, którzy mówią, że po co ciąć, czy ciąć, że to jest bardzo istotny zabieg, jeżeli chcemy powiększyć krzew, jeżeli chcemy, żeby on faktycznie dość szybko nabrał masy, żeby nie był lichy, żeby te gałązki nie były cienkie, bo zobaczcie, to jest tegoroczny przyrost. Tak? To nie jest cienka gałązka, jest duża. Kwiatostan też będzie duży. Dlatego ja wszystkim polecam cięcie, wzmacnia to naszą roślinę. Ona automatycznie odbijając te pędy do miejsca, w którym cięliśmy, robią się grubsze. Kwiatostany są większe, wygląda to ładniej. Zapraszam Was raz jeszcze do oglądania kolejnych filmików, już teraz z warzywniaków po powrocie wakacyjnym. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!